W piątek już po raz 13 w nyskim Collegium Artium rozbrzmiał słynny hymn Gaudeamus igitur. Był to znak oficjalnego rozpoczęcia roku akademickiego w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nysie.
Uroczystość rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Dominika w Nysie, po której uczestnicy przeszli uroczystym pochodem do budynku, w którym mieści się Instytut Architektury, gdzie miały miejsce główne obchody inauguracji roku akademickiego 2013-2014.
Inauguracja nowego roku akademickiego to ważne wydarzenie dla całej społeczności akademickiej i z całą pewnością duże przeżycie dla nowo przyjętych studentów, którzy od dnia dzisiejszego oficjalnie staną się częścią naszej uczelni.
Swoją wielką chwilę mieli tutaj także studenci pierwszego roku, podczas gali bowiem nastąpił akt uroczystej immatrykulacji, w której wzięli udział przedstawiciele każdego kierunku.
Całym postępowaniem dbać o godność i honor.
Możliwość wzięcia udziału w ślubowaniu. Jest to bardzo duże wyróżnienie. Cieszę się, że mogłam wziąć w tym udział. Nigdy w życiu nie miałam takiej okazji, dlatego to coś bardzo ciekawego.
Podczas uroczystości padło wiele życzeń pod adresem studentów i pracowników uczelni, do których dołącza się również redakcja Regionalnej Telewizji Opolskie.
Podpowiem, quod felix faustum fortunatum sit. Rok akademicki 2013/14 uważam za otwarty. Dziękuję.